Dej no ta ćwiara. Musimy se łyknąć. Dobra, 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 zaraz dostaniesz, zaraz dostaniesz. Hopy, zdróweczko. To nie to, co te jego koktajle tam pieruńskie, drinki.
No pij, pij. O kurwa. Kurde! Pitajcie! Pitajcie, bo zabija!
Teraz się czujesz genau jak te ochroniarze, co im te auto wygorało. Mąż sam, ale nie gorsz się. I no jeszcze zostaw trochę.
No, masz szczęście, masz szczęście.
Dobra, dobra, te hamuj, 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 hamuj. Dobra, dobra, już je uworkany, chodź.
No, zobaczymy.
Machaj po jednym. Hopy.
A już po, widza już pociągnął.
Pociągnął z mo, mo ta gęba
Pociągnął.
Nie, wycało, wycało, a jo trochę.
jak zero siedem. No.
Albo wcale.
Nie, nie podarmo mo ta gęba jak zero siedem.
Kurde, no.
W Wersalu piją tak, hopy. Możemy być biedoki, ale z kulturą. Jak pijesz, to ten palec musi być tak. O. To nie je, hopie, przeproś, no ucz się kultury trochę.
Nie, ale po kolei, po kolei.
Na, Gerhard.
No na ciebie. A, dobra, dobra, dobra.
Nie, nie, po kolei. Tak się zegor kręci. O, jak w Wersalu, teraz już trzy palce do góry dźwignął.
Bo trzeci pija.
To ja też teraz trzeci.
Możesz już dojść do to bo już forskusz.
<coughs> Co to tam się dzieje? Kurde bele!
Może już nie chcę.
Wypij się to do dna, no lepiej, wiesz?
Jak tu już nic nie ma, zaś, zaś nic nie ma. Zaś próżno.
Ale my mamy tu jeszcze kupa inkszych niespodzianek. Torba pełna niespodzianek, Ginterku. Obejrzyj się.